Nie wiem, a wym koronę z M S U? Czy, czy ja wymieniam, czy ty wymieniasz? Bo ja nie, bo ja nie wiem. Bo ja nie kumam. Bo jak ty dajesz, to mogę ci dać do, danie do znaj. Jedynie to, bo ja nie mam. Bo, no, wolę się wymieniać ten bardziej innymi unikatami, co nie na przykład, nie wiem, już wolę, nie wiem, wymieniać się na przykład, na przykład, nie wiem, w sumie, na przykład, nie wiem, <laughs> no czymś, czymś cenniejszym po prostu. Idę losować. Więc y, zostańcie, bo no, jak was nie ma, to ja no, nie będę mieć ani waszego niku, ani nic, dobra. Można dać prezent. Bo jak chcesz, to ci mogę filmiki montować, tylko nie wiem, gdzie wyszło je wysyłać. No właśnie. A i beszti nie oddam ludzie. <laughs> Na konto, czekajcie, ja już ogólnie będę losować. Chcę jeszcze tego arta zapisać. No nie zlagowało mi się. No dobra, git chyba. Zapisało się, dobra. Idziemy losować. Czekajcie. Niech to mi się zapisze. O hej, hej kamery.
Dobra, to ja wychodzę z tego arta i idę na tutaj, żeby nie mieć lagów. Czemu wysyłacie mój nick? <laughs> Nie kumam. Pewnie sobie skopiowałaś, tylko słuchać, bo zjem. Tak, spróbować. Mogę dać za coś pozdro. Znaczy na przykład dam pozdro Tymi Moda. <clears throat> Ale to zależy, zależy za ile. Na przykład za dwa, trzy mogę dać, nie? Albo w sumie za trzy, no bo, bo normalnie to jest za kolekcję. Więc dostałaś, jak wygrałaś ze mną ten konkurs z kolekcji. Ja dostałam czapkę go. Bym musiała się na kolekcję zalogować, to, to wtedy za chwilę się zalogujemy na kolekcję i nie będę mieć lagów. Czemu tyle ko- te, te osoby są zaznaczone? O dobra, Boże. Czemu was jest tyle zaznaczonych? Please. Ile jest, ile jest osób? Please, jest dwanaście osób. Boże. Melodia U W Panda, czyli hak. Omega, ja cię znam. Nestia M S P, napisz nick. Masz czas do minuty. Subujesz mnie od dziesiątego marca. Od dwudziestej pierwszej. Mam sześćdziesiąt cztery i nie wiem. Czy jak chcesz, to nie? Bo za trzy, za trzy pozdro bym mogła w sumie, w sumie bym mogła dać. Niestety nie przyjmuję tutaj za darmo, ale mogę cię zaprosić. Cię zapisałam na dodanie na kolekcję kolorci. Za chwilę się lognę i dodam wszystkich i otworzę prezent. Czekajcie, idę wszystkich dodać, otworzę prezent i... No. I pooceniam look, jakby ktoś... I wtedy prezenty na kolekcję kolorci, please. Bo wtedy nie będę widzieć. Dobra, zapisałam ciebie. Dobra. Zapisałam. Zapisz i wróć. Zapisz. Piszcie L S dwa. Dobra, idziemy na kolekcję kolorci. I please pre, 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 preznak, preznak kol, kol, kolekcja kolorci. Boże, nie umiem się wysłowić. Dobra, już tu chyba nie ma prezów, to git. E, ale może zaraz tak, czekajcie za chwilę. Idę zobaczyć jeszcze pocztę i wtedy, nie wiem, idę, idę na kolekcję kolorci, please. Dobra. Please dawajcie na kolekcję kolorci, bo to ja, ja nie wyrabiam na tym koncie. <clears throat> No.